Mówię świadome sny, to również jest symbolika senna. Czym jest świadomy sen? To jest akurat metoda pracy z podświadomością, ale ona jest ściśle powiązana z tym, co nam się po prostu śni każdej nocy. Śnią nam się różne rzeczy, często symbolicznie, że nie rozumiemy, co znaczy ten sen. A to jest język podświadomości, tak? I teraz możemy się pokusić o interpretację. Co znaczy nasz sen? Co podświadomość poprzez ten sen mówi do nas? Podświadomość mówi, jak na przykład mamy sny powtarzające się, to mówi po to coś, na przykład mamy sen często podobny, że spadamy w przepaść, albo że idziemy i nie znamy kierunku, tak? Albo śni nam się jakaś osoba już którąś noc z rzędu, albo cyklicznie co jakiś czas, albo jakiś przodek. Czyli to jest jakaś informacja i bardzo warto odszyfrować, co znaczy ten sen. Interpretacja snu jest w 4 krokach. Patrzymy najpierw na to, co się wydarzyło przed tym snem, na przykład dzień wcześniej, czy coś trudnego, jakaś trudna rozmowa na przykład w rodzinie była. Co czuliśmy? Drugi punkt to jest emocje. Co czuliśmy w tym śnie? Czy strach, czy radość i tak dalej, tak? Czy złość, czy zagubienie. To jest bardzo ważne, co czuliśmy. Jakie są przedmioty i symbole i ludzie? Bo przedmiot, symbol, kolor, kształt, jakaś rzecz przypomina nam o tym, gdzie to jest to źródło, tak? Może nam się na przykład przyśnić jakaś czerwona piłka i nagle mamy wspomnienie, że czerwona piłka to jak miałam 5 lat i byłam z tatą nad morzem i tam o mało nie utonęłam, tak? Na przykład. Czyli sny dają nam wskazówki po to, aby odblokować podświadomość z tego, co nam już jest niepotrzebne, szczególnie te powtarzające. I podobnie będziemy interpretować ten świadomy sen. Każdy z Was, jeśli sobie na to pozwoli, będzie miał wizje senne. Tutaj, teraz. <laughs> Ja Was wprowadzę w taką krótką medytację, można powiedzieć. Warto też zadać sobie intencję na ten świadomy sen, czyli na przykład ja proponuję taką intencję, chyba że masz osobistą, żeby odblokowało się wszystko to, albo jedna duża rzecz, która blokuje ci codzienną radość. I wtedy Będziesz mieć jakieś doświadczenie, tak jak w śnie. Potem można interpretować to, tak? Co się zadziało. I po tym procesie możemy sobie to omówić. Kilka osób, jeżeli będą mieć jakieś fajne rzeczy, z którymi będą chciały się podzielić, to zaproszę na scenę, bo mam nagrody. Mam do siebie bezpłatne konsultacje wstępne na holistyczną terapię 1 na 1. Więc jeśli ktoś bardzo poczuje, że chce się podzielić, to zaproszę wtedy na scenę i nagrodą jest ta bezpłatna konsultacja. I również po tym warsztacie, jeżeli ktoś mnie spotka, ja tu będę gdzieś obok, będzie chciał ze mną porozmawiać, zapytać się, że ma jakiś życiowy problem i nie wie, co z nim dalej zrobić. Bo generalnie ja pomagam przejść ludziom przez ich kryzys. Kryzys wieku średniego, kryzys pracy, kryzys zdrowia. Na przykład ma jakiś dolegliwość, jakiś objaw, który mu przez całe życie towarzyszy i nic już nie działa. Kryzys relacji, że żyjesz w związku, który nie daje ci satysfakcji lub masz jakieś ciężkie energie w domu rodzinnym. To ja ci wtedy pomogę, dam ci wskazówkę podczas konsultacji wstępnej, czy nawet tutaj. Zadam ci kilka pytań i ci po prostu naprowadzę, co możesz zrobić, żeby wyjść ze swojego kryzysu. Tak? Bo każdy kryzys to jest takie utknięcie, że ty chcesz tej zmiany, ale nie wiesz, co masz zrobić, nie widzisz kierunku. Czy boisz się odejść z pracy, tak? Zaryzykować, bo nie wiesz, jaka będzie ta nowa praca, ale ta odwaga jest potrzebna, tak? Żeby zrobić ten nowy krok. Bo wtedy inaczej życie się w ogóle nie zmieni, tak? Bez tej odważnej jakby decyzji i podjęciu jakby takiej wewnętrznej decyzji, że ty chcesz tej zmiany, to nic się w twoim życiu nie zmieni. Ja będę wprowadzać was w taką relaksację, bardzo krótką, bo to nie trzeba nie wiadomo ile tutaj mówić, żeby się zrelaksować. Potem każdy z was będzie miał jakąś wizję, czyli coś mu się przedstawi, tak? Ja będę was najpierw prowadzić. Warto też wiedzieć, że my idziemy w podróż do swojego umysłu. To będzie podróż do swojego umysłu i ten umysł symbolicznie nam pokaże coś, co jest dla nas ważne. Może też się już od razu uzdrowić, uwolnić jakaś blokada, jeśli jesteś na to otwarty i sobie pozwolisz. Uwaga, może jeżeli ktoś z was jest naprawdę otwarty i gotowy, może wejść również w emocje, czyli może wejść w jakieś poruszenie, może być jakaś łza.
Jeżeli otworzy się jakiś większy proces, to zawsze mogę go dokończyć po tym warsztacie. Jakoś już tak mam, że na jakimś tam wydarzeniach grupowych przynajmniej jedna osoba zacznie jakiś tam gruby proces, jest na to gotowa i wtedy no, robię po prostu kontynuację, żeby zakończyć. Ale pierwszy raz to jest zazwyczaj takie lekkie, tak? Lekkie. Więc będę was prowadzić, będziecie mieć zamknięte oczy, będę mówić, tutaj idziesz przez las, tu przechodzisz gdzieś tam i wy to sobie wszystko wizualizujecie. Potem będzie, że dojdziesz do jakiegoś miejsca, dojdziesz do miejsca, które będzie symbolizowało twój umysł, tak? I w swoim umyśle jakby, tylko symbolicznie, będziesz mieć jakieś zadanie. I teraz każdy z was dojdzie do swojego miejsca, zobaczy coś innego, ale będzie tam mieć jakieś zadanie. Na przykład, jak będzie ciemno, to trzeba zapalić światło, rozpalić ognisko, odsłonić okno. Jak będzie brudno, czy tam będzie bałagan, to trzeba posprzątać. I wy stwarzacie tak jak we śnie, siłą swoich myśli, stwarzacie, co tam ma się zadziać, tak? Na przykład jak będzie trzeba posprzątać, jest zagracony pokój, to ty sobie wyobrażasz, że o, to wyrzucam teraz te graty do kosza, tak? I to się będzie działo. Jak pomyślicie, tak się zadzieje. Co jest jeszcze ważne, że po tej podróży będzie takie sprawdzenie, tak? Czy proces się, czy tam była jakaś transformacja, czy nie było. I potem jak ktoś będzie chętny, otwarty, to zaproszę, żeby się podzielił, co widział, tak? Na przykład może widzieć, nie wiem, widział jakieś zwierzę, widział jakąś wodę, tak? Coś tam robił. Jeżeli będzie otwarty i chętny, to zostanie wynagrodzony, <laughs> tak? Tą konsultacją ze mną. Konsultacja jest online, ja pracuję głównie online, mam klientów też, którzy mieszkają za granicą, Polacy, ale też ludzie z całej Polski. Pracuję online i wszystko to online również działa. Nie trzeba być face to face, żeby oczyścić swoją podświadomość i nie trzeba się też dotykać. <laughs> Dobrze, kochani, wchodzimy w proces. Jeszcze powiem, że jest to całkowicie bezpieczne i daję taką intencję, mówię teraz do wszystkich waszych podświadomości, a wszyscy jesteśmy połączeni, żeby to, co zobaczycie, było, żebyście byli na to gotowi, tak? Czyli wasza podświadomość pokaże wam tylko tyle, na ile jesteś gotowy, na ile jest to dla ciebie bezpieczne i ile będziesz mógł zintegrować. Czyli czegoś bardzo grubego nie pokażę, tak? Na co nie jesteś gotowy. Każdy dostaje zawsze tylko tyle, na ile jest gotowy. Okej.
To kilka głębokich oddechów, zamknij sobie oczy, połóż się lub usiądź wygodnie.